Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mamy na to Moda. W dzisiejszym odcinku będziemy modować Master Collection Metal Gear Solida i będziemy modować drugą grę, czyli Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty. Klikamy sobie na to prawym, właściwości, dajemy zainstalowane pliki i przeglądaj. I wchodzimy do folderu z grą. Jak już widzicie, ja już te mody tutaj mam. Ja będę je nawet w tym filmiku zamieniał, więc spokojnie będziecie widzieć, co dokładnie należy zrobić, żeby wszystko działało jak należy. Teraz tak, przejdźmy sobie do stron, z których trzeba to pobrać te mody, nie? To jest najważniejsze dla was. Ja wam linki oczywiście w opisie tego filmiku udostępnię, więc będą tam na dole. I w komentarzu prawdopodobnie też, żeby wam było prościej po prostu to pościągać. Zjeżdżacie sobie na dół tutaj. Ja prawdopodobnie wam od razu dam wejście jakby od razu do tego pliku. Zjeżdżacie sobie na dół, ściągacie sobie pierwszego moda MGS HD Fix. Później wyjaśnię, co on robi. Zamykacie, otwieracie następne okienko, Nexus Mods, ci co znają, to znają. Tu trzeba mieć konto, trzeba się zalogować i też się pobiera mody. Wchodzicie w pliki, no i manualne pobieranie, lepsze audio. To lepsze audio jest generalnie, z tego co wiem, to do muzyki, ale może też działać do innych rzeczy. No i tu jest opis: drop the US folder from archive to in-game folder, czyli wrzucamy US folder do folderu z grą. I one nam się podmieniają, zamieniamy je i działa. Następny mod. Następny mod to jest na lepsze tekstury, wyższej jakości. Znowu robimy to samo. Otwieramy moda i zamieniamy tekstury, folder z teksturami. Jeszcze możemy tu sobie ściągnąć razy 4, które ja ściągnąłem i na których grałem, z których mam gameplay. Możemy sobie OG Water ściągnąć, czyli lepsze jakieś tam efekty skalowania wody. Możemy poprawić Snake'a twarz. Następny mod to jest Snake First Person Glove Color Fix, bo tutaj coś było takiego, że te rękawiczki nie miały takiego samego koloru jak powinny mieć. Więc tu macie kolejnego fixa, żeby to lepiej wyglądało z pierwszej osoby, jeśli chcecie. I ostatni mod, który ja mam i z którym grałem, ale który aktualnie na tej stronie nie istnieje, to jest na... Tu macie UNCZ i US Sons of Liberty Blood Textures. Ja miałem odblokowane Ja miałem odblokowaną krew w tej grze na bardziej brutalną. Niestety ten mod został usunięty z Nexusa. Nie wiem dlaczego, widocznie, nie wiem, może wpływa jakoś na ich politykę, oni się z tym nie zgadzają, albo usuwają brutalne mody, nie wiem, znikł. W każdym bądź razie ja z tym modem grałem i stwierdzam, że raczej on działał, bo z tego co widziałem było bardzo krwiście. Lało się z tych przeciwników równo. Także u mnie widzicie tego moda nawet na krew. No i w niego się też wchodzi i też się tekstury po prostu podmienia, nie? Ten folder się po prostu podmienia. W każdym z tych folderów są tekstury. Te tekstury musicie przekopiować. Tu też jest głębiej tekstury. OG Water. Tutaj też macie tekstury. Proszę bardzo, razy 4. I Better Audio jest jedyną różnicą, bo musicie skopiować i zamienić w głównym folderze, nie? To się wam będzie podmieniać. I w którymś momencie wyskoczy komunikat o podmianie plików, nie? Na razie mi nie wyskoczył. Tutaj jak wrzucicie sobie HDfixa, nie? Czyli to. Po prostu kopiujecie wszystko, wrzucacie do głównego folderu z grą i zamieniacie w tym miejscu, nie? Jak zamieniliście, możecie sobie wejść w ustawienia i możecie tutaj, jeżeli rozumiecie, co zmieniacie, to zamieniacie. Jeżeli nie rozumiecie, nie musicie nic zmieniać, może zostać tak jak jest, uwierzcie mi, to działa. Jest już ustawiony tak, że nie trzeba. I w języku angielskim niestety jest gra, nie ma polskiego języka w tej grze. Próbowałem znaleźć. No i tutaj mamy coś takiego jak wyrzucenie tych black barów tak zwanych, czyli czarnych tych pasków po lewej i po prawej. Wszystko tu się poprawia. Aspect ratio, aspect ratio to jest rozciąganie ekranu i inne takie rzeczy i rozdzielczość. Wszystko tutaj jest generalnie. Jakieś tam z padem ustawienia, z jakimiś klatkami, z wyłączeniem kursora, żeby się nie pokazywał, także jest tu dużo tego, zwiększenie nawet buferowania tekstur, no dużo rzeczy to poprawia. Powiem, że to dobrze działało, jest super, naprawdę, ja byłem zadowolony z tego, jak ta gra wygląda i że na większym ekranie można było w to zagrać. I naprawdę widać efekty na moim YouTubie, na którym nagrana jest ta gra. Co ja wam jeszcze mogę powiedzieć? No to w zasadzie jest wszystko. No, to jest bardzo prosta modyfikacja. W zasadzie przeciągacie wszystko do odpowiednich folderów, które tutaj sobie znajdziecie. Tekstury macie tu na wierzchu, więc nawet nie musicie szukać. Po prostu je wrzucacie do głównego, one się zamieniają. US do głównego zamienia się. No i ten MGS Fix po prostu do tutaj. I wszystko śmiga.
I pięknie chodzi. Ja oczywiście na sam koniec tego nagrania wrzucę screenshoty pokazujące różnicę między wersją niezmodowaną a zmodowaną, żebyście mieli pojęcie o tym, jak ta gra różni się, gdy jest zmodowana, a gdy nie jest zmodowana. Także miłego oglądania screenshotów i miłej gry, jeśli ktoś sobie da radę to zmodować i sobie w końcu zagra. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Ja się odłączam, ale screenshoty polecą. Powinny teraz zaraz pojawić się na ekranie i widzimy się w następnym odcinku, kiedy będę modował i pokazywał, jak modować trójkę. Cześć!